Cześć Przemku, <clears throat> nagrywam filmik, długo taki dla Ciebie tam gdzieś tam obiecywany, o filtracji. To jest 3000, główny nasz aktor, tak krótko mówiąc, ale ją się nie będziemy zajmować. Taką krótką, może tylko wrzutkę gdzieś tam z przybliżenia zrobię. Jak mi się tu uda coś. O. To nasze świrusy, ale nie o to chodzi. Nie, nie, nie o to akwarium. Czystość wody mniej więcej tak to wygląda. Gdzieś tam 3 metry do tyłu widzimy. No ten pył to widać, bo ryby były karmione, to gdzieś tam ostrość spróbujemy do tetry złapać. No ale tak to wygląda, ale film jest o czym innym. Bo wiele osób na pewno się zastanawia, jak wygląda taka filtracja takiego dużego zbiornika. No wygląda troszkę inaczej. Niektóre aspekty musiałem rozwiązać, zastanowić się. Troszkę pojeździłem po oceanariach <clears throat> i podglądać sobie, jak to oni mają tam, porozmawiać z osobami technicznymi, jak to sobie zrobić, bo tu się nie da na zasadzie, dobra, to podmień 30%, czyli co, tonę wody przygotować, no to nie wygląda tak słabo troszkę. I opowiem, jak ja to mam rozwiązane. <clears throat> Tak krótko mówiąc, zacznę od najprostszej rzeczy, którą wypada mieć. Nie, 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 nie mikroskop, bo to przy paletkach to standard i skalarach, ale chodzi o to, o zabezpieczenie zasilania. No to wypada mieć. <clears throat> Tak krótko mówiąc. <clears throat> W moim przypadku to jest na 8 godzin. Tutaj jest zastosowana pompa obiegowa 8 metrów sześciennych na 5 metrów do góry słupa. Tak w skrócie. Tu przód ładnie cały wszystko zdemontowałem, żeby był dobry taki wzrokowo dostęp. Się nie bawić z drzwiczkami. Pompa na dzień dzisiejszy, ona chodzi, ona jest ustawiona na 2400 obrotów. No to gdzieś tam jakieś to jest w skali 3-3,5 metra sześciennego. Podawana jest, i tu jest, można powiedzieć, sedno podgrzewania. Tutaj się nie da już podgrzewać. <clears throat> Przestawię trochę, przepraszam. Przestawimy. Tu jest wymiennik. Taki normalnie basenowy, 24 kW. Oczywiście przy krzywej 70 stopni. To jest podawana w tym momencie 40 stopni. Cały rok. O, tutaj to widać, 40 stopni. Ona jest podawana oczywiście z tego, z pompy ciepła, z bufora. Tak mam mniej więcej to rozwiązane. Znaczy, to jest tak, że to samemu budowałem, bo my akurat w tej branży pracujemy. To nie było dla mnie jakimś tam kłopotem.
I woda jest podgrzewana właśnie przez wymiennik i leci z powrotem do góry do zbiornika. Tutaj te spaghetti, które widzicie, zatrzymam tą kamerkę, żeby tak się nie trząsła. Wygląda to tak, że tą instalację, co tu widzicie, to jest w 40 wszystko zrobione, 50 i 40. Może tego nie widać na zdjęciach, ale no kawał rurki, tak krótko mówiąc, średnio tak jakby to powiedzieć, 1,5 cala. Tutaj widzicie temperaturę. Tutaj oczywiście to jest 22,8 i ona chodzi 22,8 do 30. Jak ktoś by powiedział ze znawców, Ameryka Południowa, paletki za zimno i tak dalej. Nie, taką musiałem osiągnąć temperaturę i w takiej pływają te ryby. <clears throat> Mają się dobrze, rosną i kupę lat tak mam. Tak w skrócie. No czemu się nie da, bo powiem w skrócie, jak się ma małe zbiorniczki, to można się bawić w różne temperatury. Ale tutaj w tym przypadku powiem w skrócie, że zbiornik, który ma powierzchnię łącznie 3, 6, 12, 13, 14 metrów kwadratowych powierzchni, ze wszystkich stron oddając temperaturę, to w salon, parter, gdzie mam 100 metrów powierzchni, żebyście sobie wyobrazili, jest cały ogrzewany, od 2 lat nie włączyły się pompy obiegowe. Czemu? Bo zbiornik przy tej powierzchni po prostu ogrzewa cały parter. Jeśli chodzi o wilgoć, to nie ma problemu, nawet mi pasuje, że ona jest, bo sobie rekuperacją reguluję i nie jest suche powietrze w domu. To pod tym kątem jest dla mnie w sam raz. Oczywiście tu można wszystko sobie sterować. Co z ciekawostek jest zrobione? Na pewno jest tak, podmiana wody w tym tempie leci. To jest mniej więcej metr sześcienny na tydzień. Nie jest, u mnie akurat nie marnuje się, bo cały zamysł był taki budowy w ogóle od początku akwarium. Był przemyślany już na etapie budowy budynku. Woda ta, która ze zbiornika idzie, tona na tydzień. To jest ogólnie mało dla potrzeb ogrodu, ale zbiornik jest tak, że ta woda się przelewa do ogrodu. Tam jest 10 tysięcy litrów zbiornik. Ona jest oczywiście tam jeszcze uzupełniana z pompy głębinowej i podlewany przez to ogród. Zimą nie ma znaczenia, jak się napełnia, to się rozsącza i to tak to wygląda podmiana automatyczna. Jest tak zrobione, że cała woda jest podnoszona przez pompę, aż wylatuje. Nie, <clears throat> tutaj zrobiłem taki jeszcze zabieg. <clears throat> Te spaghetti po to zbudowałem, bo to jednak 3 tony wody w takim tempie na godzinę to by był bardzo duży plus. Czyli woda jest za głęboko zanurzona i ona nie jest w stanie już tak wirować, że nie podnosi. U góry zaledwie się rusza, wygląda jakby prawie stała, ale fizycznie wyhamowuje, przez to wyhamowuje, nie ma hałasu. A z tyłu jest tak zwany ten przelew bezpieczeństwa i cały czas pompa tak szybko pompuje, że przelewa się przelewem. No to standard w sumpie, to każdy wie, kto ma sumpa.
Nie ma takiego czegoś, że jak wody zabraknie, to tu się coś wyleje. Nie, nic się nie wyleje. Z tej strony jest do ścieku przelew, czyli woda, która się uzupełnia i cały czas jest naddatkiem uzupełniana. No i idzie właśnie do tego zbiornika tam do ogrodu. Sump jest wielkości, tak troszkę mi ciężko to obrazować, bo żebyście sobie wyobrazili, on ma prawie 2 metry szerokości, 90 głębokości, to jest 600 litrów, to jest 600, żebyście sobie tak uświadomili. 600. Fizycznie tej filtracji, no nie wiem, tam będzie 300, bo jakby w komorach tam 50% z tego. Nie mam żadnych wad, sitek i tak dalej, bo ja dużo jeżdżę, nie mam czasu tak się zajmować i nie przeszkadza mi, jak tam jest do ostatniego pyłka odfiltrowane. Najważniejsza jest biologiczna filtracja. Biologiczna. <clears throat> Na wstępie mam tylko gąbki 15, chyba 20, tam aż schodzi do 10. Reszta to już jest filtr biologiczny. Tak to wygląda. Tak w skrócie. Ale pokażę ciekawostkę. Taki zbiornik z automatyczną podmianą i tylko biologiczny, można powiedzieć, filtrem i no bardzo malutkim filtrem, tym mechaniczną częścią, co gąbeczki ma. Proszę zobaczyć, tak wygląda piasek. Myślę, że ostry złapie. To jest 2 lata zbiornik stojący. Nie ma mułu. Jest to dość oczyszczane. Tu są główne czyściciele. 30 sztuk pływa. Kirysów, świrusów. No i tak to wygląda. Zbiornik jest czysty, nie ma glonów. Oczywiście też z glonami walczyłem, bo musiałem ustawić sobie. Ale jest takie coś, może przekręcę, prawo Redfielda. Wystarczy poczytać oceanografa i utrzymać stosunek azotu. Nie pamiętam tam już do czego tam w tabelkę trzeba spojrzeć. Pamiętam, troszkę z tym walczyłem. Zaraz spojrzę dokładnie, bo powiem do czego stosunek, bo tu to był, tak. Fosforany. O, fosforanów. Dlatego tu sobie mierzyłem. Musiałem sobie podglądać, przepraszam, ale nie jestem chemikiem, nie pamiętam tak po prostu z marszu. I powiem tak, taki zbiornik 2 lata chodzący, tak to widać ogólnie, jeśli chodzi o czystość, 2 lata chodzący na podmianie no, dynamicznej, umówmy się, czy tam płynnej, czy ciągłej. Tak to wygląda, tak wygląda dno tego zbiornika. Myślę, że to jest właśnie ważne. Parametry mam wszystkie prawie zerowe, nieważne, który parametr bym tam zerkał, czy NO2, NO3, cokolwiek, to prawie wszystko jest na minimalnych. Tam mam gdzieś zdjęcia z testów, to mogę pokazać.
Tak to wygląda. Na pewno jedną rzecz, co muszę powiedzieć, tak w skrócie, że nie ma tutaj osmozy, tam jest tylko jej resztka, ale nie używam, tylko używam filtra wstępnego, przelatuje przez nią. Ogólnie zbiornik ma wodę z głębinówki. Normalnie na budynku jest tak zwana ta, chwilę się zastanowię, zmiękczacz, ale przy zmiękczaczem jest nie filtracja, uzdatniacz wody, czyli po prostu zbijanie żelaza i mniej więcej parametr końcowy jest taki, że jest woda ogólność, twardość ogólna około 7,0. Węglowej nie da się w ten sposób zbić. O, będę mówił i niech sobie tam leci zbiornik. <clears throat> Twardość jest to, co powiedziałem właśnie, zerowa. pH jest mniej więcej 7,5, gdzieś tam w granicach. Tu pH-metr co prawda lata, pokazuje 7,9, ale on nie jest skalibrowany, to on tam oszukuje tam z pół stopnia. Musiałbym kupić tak zwane te saszetki, zanurzyć sondę i zmierzyć. Ale zbiornik przede wszystkim no nie ma kamienia przyciągłej. Tu jeszcze tak pokażę zbliżenie, mimo że jest nieruszane całymi tygodniami. Zobaczcie, tu jest tylko troszkę brudu z prawej, ale na lustrze wody nie ma tak zwanych kresek od kamienia. Tu jest, można powiedzieć, czysto, tu jest trochę tylko osadu z brudu, ale to palcem przyjadę, nie trzeba. Pod tym kątem jest akurat bardzo komfortowo. Cóż mogę jeszcze tutaj tak dodać, tak w skrócie, przy takiej filtracji. Mogę powiedzieć o kosztach. Mam to wszystko zautomatyzowane, bo akurat my tym się zajmujemy jakby tam branżowo. To osobno mam oświetlenie, osobno pompę, ogrzewanie. No ogrzewania nie mogę wyliczyć, bo jest z domu. No w moim przypadku to miesięczne zużycie styczeń, listopad, styczeń, listopad, grudzień i styczeń, 3 miesiące. Wczoraj tam patrzyłem specjalnie, bo tam do filmiku specjalnie sobie tam sprawdziłem. 200 metrów, pompa dziesiątka, gruntówka potrzebowała 1 MW, 1000 kW, czy wychodzi no 330 kW na miesiąc ogrzania 200 metrów. To moim zdaniem jest to niedużo, tak krótko mówiąc. W tym światło te nocne, teraz w trybie nocnym, później dzienne, zużywa i pompy obiegowe są na osobnym podliczniku, zużywają 100 kW miesięcznie. Też moim zdaniem to jest akceptowalne.
I co tu jeszcze mogę dodać? Ogrzewanie, no to jest, tak jak powiedziałem właśnie, że ogrzewanie <laughs> tu jest, łączy się z budynkiem, ciężko to rozdzielić, bo parter nie załącza w ogóle temperatury. Na parterze mamy ustawione 23 stopnie i 23 stopnie ma zbiornik, nikt tego nie rusza, no bo nie ma sensu. Podnosić nie ma sensu, bo będzie jak w tropikach, bo będzie wrażenie, jakbym wchodził do akwarystycznego, tak krótko mówiąc. No i tyle. No i tak myślę, że wstępnie opisałem, jak to wygląda. Przede wszystkim na pewno chciałem pokazać, że może coś działać rok i dłużej i nie trzeba w tym gmerać, męczyć tematu. Troszkę tam światło się odbija, spróbuję się schować gdzieś tam. O, spróbuję gdzieś tutaj przybliżyć, może coś przypłynie. Ryb też nie jest przerybione. Na 3000 litrów tu może mam obsadę taką 15 sztuk skalarów. No już mają takie około 16-18 cm od góry do dolnej części wąsa. Tak krótko mówiąc. Gdzieś tam tą ostrością nie mogę się wstrzelić. Chyba tu mi jest najłatwiej. O, tu ładnie mi łapie. Glonojad akurat przypłynął. O, tu można majestatycznie czekającego. <clears throat> No i tak by to wyglądało w skrócie. Ale chciałem właśnie dać znać, jak to wygląda w takich dużych zbiornikach, gdzie no wiele elementów jest troszkę inaczej porobionych. No tutaj troszkę męczyłem wyjazdy właśnie i do Stralsundu, i w Gdańsku byłem i tak dalej. Patrzyłem sobie, jak oni mają to porobione. Jak zrobić, żeby nie robić. No i właśnie doszedłem do tego etapu. No i takim właśnie to akcentem niedzielnym, można powiedzieć, kończę filmik. Jeśli się podoba, dajcie łapkę w górę, ale to w sumie nie mi, tylko Przemkowi. Ja to tak jako amator wrzuciłem. Chciałem pokazać tylko, jak no, radzą sobie ci, co mają większe zbiorniki, jak sobie radzić z technicznymi, tam można powiedzieć, problemami. No i to wszystko chyba by było na tyle. Jak co, jakieś zapytania wrzućcie w opisach, to dokręcę jakąś tam wrzutkę, to za pozwoleniem Przemka on tam opublikuje to. I miłej niedzieli życzę.